Mój kraj taki piękny. Polski komiks o polskiej rzeczywistości. To próba odpowiedzi na pytanie, jak polscy rysownicy widzą polską rzeczywistość i czy posługiwanie się językiem komiksu wpływa na ich punkt widzenia.
Jest to wystawa młodych, znaczy twórców młodego i średniego pokolenia, którzy jakby opowiadają swoje prywatne historie na temat polskiej rzeczywistości, na temat co się dzieje wokół, wokół nich. Mamy historię o Warszawie, jest historia młodej matki, jak wygląda macierzyństwo w Polsce, autorstwa Olgi Wróbel, jest historia o Białymstoku, autorstwa Joanny Karpowicz, jest też tryptyk bałucki, czyli historia o Bałutach Joanny Karpowicz i Roberta Popieleckiego. Jest też taki jakby temat polsko-niemiecki tutaj pociągnięty, czyli wszystkie takie zaszłości historyczne możemy to zobaczyć właśnie na, w dwóch pracach właściwie u Bartka Minkiewicza, który zrobił taki remake kanału Wajdy, i w pracy Jakuba Woynarowskiego, który opowiada taką historię o bombardowaniu Stalowej Woli w, na początku wojny. I to jest trochę taki, wiesz, komiks, który jest bardzo aktualny, bo gdzieś tam konflikt Ukrainy z Rosją też stawia takie pytania, czy jakaś taka, wiesz, modernizacja środkowej Europy nie za chwilę zostanie przerwana przez konflikt zbrojny. Więc chociaż część tych prac jest w takim ujęciu jakby ironicznym, groteskowym, takim kartunowym, komiksowym, to jednak dotyka bardzo poważnych tematów na dobrą sprawę. Wiele z tych prac zostało przygotowane specjalnie na wystawę. Ten model powstał specjalnie na wystawę, chociaż komiks na nim powstał już wcześniej. Mural Jacka Świdzińskiego pod tytułem Bitwa pod Grunwaldem też powstał specjalnie na wystawę. Specjalnie na wystawę powstał nowy odcinek Wilka, właśnie remake kanału. A także te murale, które tu widzisz, Kresy Wschodnie, Polska Walcząca, a także praca Kuby Woynarowskiego Proton, który, która jest tutaj z nami, która analizuje taką polską symbolikę narodową. Chodzi o ten ideogram tutaj. To jest Bitwa pod Grunwaldem Jacka Świdzińskiego, który jest troszeczkę takim ironicznym spojrzeniem na Polskę. No, umówmy się, że większość jednak ludzi w miastach mieszka w blokach, więc on tutaj to tworzył. Jednocześnie są takie zasłyszane, podsłuchane rozmowy gdzieś w windach, tramwajach, autobusach i to jest trochę, trochę inne takie ujęcie, no, jakby komiksu, tak? Nie, nie, nie oglądamy tego komiksu, nie czytamy go linearnie, tylko w zupełnie inny, taki rozbity własny sposób. Możemy sobie śledzić tą pracę w taki sposób, jaki, jaki chcemy. Troszeczkę była też taka idea tej wystawy, żeby pokazać e, prace, które wychodzą od komiksu, ale niekoniecznie są komiksem, czyli korzystają z takiej narracji komiksowej, ale są w jakiś sposób obiektem, muralem. Właśnie tutaj jest mural połączony z projekcją filmową. Jest też film animowany Marcina Podolca, dokument o jego ojcu. Jest ten właśnie Pałac Kultury, czy murale, które powstały spontanicznie na wernisażu. To jest ten mural T I F i mural w Kresy Wschodnie.
Kolejna ciekawa wystawa już dwudziestego ósmego sierpnia.
dwudziestego ósmego sierpnia zapraszamy na wystawę zatytułowaną Strategie Buntu. Będzie to wystawa pięciu artystów, którzy prezentują sztukę, jaką można nazwać tak bardzo ogólnie awangardą konserwatywną. Z jednej strony jest to, są to prace awangardowe w formie, z drugiej strony jakby buntujące się przeciwko takiemu prądowi poprawności politycznej, który we współczesnej kulturze występuje, stojące po stronie dosyć tradycyjnych wartości. Bardzo ciekawa, myślę, wystawa, taka dosyć wyjątkowa. Tacy artyści będą pokazywani jak Zbigniew Warpechowski, to jest właściwie nestor polskiego performance, bardzo radykalny w swoich działaniach, ale z drugiej strony jakby też przekazujący dosyć ciekawe takie tradycyjne treści, czy, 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 czy sztukę, która eksponuje dosyć, dosyć tradycyjne wartości. Jacek Adamas, też bardzo ciekawy artysta, który wyrósł z pracowni Grzegorza Kowalskiego, z tradycji sztuki, sztuki krytycznej i właściwie to, co uprawia, to jest taka sztuka krytyczna, tylko nieco odrębna, jeżeli chodzi o, o założenia takie ideowe niż, niż to, co, co prezentują tacy artyści jak Katarzyna Kozyra czy Artur Żmijewski, chociaż to są jego koledzy z pracowni u Grzegorza, Grzegorza Kowalskiego, grupa The Krasnals, czy Wojciech Korkuć, warszawski artysta, który tworzy w dziedzinie plakatu. I też jakby jedna postać historyczna, to jest bardzo ciekawy artysta z lat siedemdziesiątych, Jerzy Ryszard Zieliński, bardzo ciekawa postać niedawno odkryta, bezkompromisowy artysta, który w latach siedemdziesiątych walczył z, z, i buntował się przeciwko ówczesnemu systemowi. Dzisiaj wtedy zepchnięty na margines, dzisiaj ta postać, ta postać wraca. Także myślę, że bardzo ciekawa, wyjątkowa wystawa od dwudziestego ósmego sierpnia. Zapraszamy do Galerii Arsenał.